Obóz Narodowo-Radykalny. Czym jest, jakie są jego cele, dlaczego warto do niego dołączyć?
O N R jest organizacją, jak to nazywamy, o charakterze wychowawczo, społeczno-wychowawczym. Oglądamy filmy, zapraszamy ciekawych ludzi, uprawiamy sport, dyskutujemy, spotykamy się, spędzamy razem czas, kształcąc się, ucząc, sięgając po historię, po politykę, doskonalimy się. Chcemy być bardziej świadomi tego, co się dzieje w Polsce, co się dzieje w świecie.
W minionym roku powstał kwartalnik O N R-u, Magna Polonia. Czy może pan powiedzieć coś więcej o tym piśmie, dlaczego warto po nie sięgnąć i czy zobaczymy je w kioskach albo w empikach?
No jest to nasze pismo, które ma bardzo ładną szatę graficzną, jest bardzo ciekawe treściowo. No nie wiem, czy zobaczymy w Empikach, na razie sprowadzamy wśród naszych członków i często jest tak, że, że, że brakuje, rozchodzi się to na pniu, często jest dołączona do tego jakaś płyta, albo hip-hopowa, albo rockowa, o treściach patriotycznych, tych wydawnictw, zwłaszcza muzycznych, nigdzie nie można dostać, a na pewno te zespoły mają utrudnione występy publiczne. Niedawno we Wrocławiu w czasie występów firmy był alarm bombowy, także musieliśmy się ewakuować. Także polecam Magnę, polecam wydawnictwa, które są dołączone do tego pisma.
Magna Polonia to już kolejny kwartalnik o treści narodowej, ponieważ nie możemy zapominać o polityce narodowej. Czy mógłby pan zrekomendować również to pismo i czy to jest może konkurencja względem siebie?
No to trudno mówić o konkurencji, warto czytać i to, i to. To są pisma, które odwołują się do młodych patriotów, do osób, którym treści narodowe i konserwatywne są bliskie. Można dowiedzieć się bardzo dużo ciekawych rzeczy, których, jak mówię, nie dowiemy się z tych tygodników wysokonakładowych, które można kupić w kioskach, ani z telewizji.
Coraz więcej ostatnio mówi się o ruchu narodowym. Czy przekłada się to także na liczbę członków, na przykład O N R-u?
Zdecydowanie tak, zwłaszcza po Marszu Niepodległości. Mamy dużo deklaracji nowych chętnych i czasem nie mamy możliwości spotkać się ze wszystkimi w dogodnym terminie, także dostaję maile i telefony, dlaczego tak to długo trwa. Także każdy, kto wysłał nam deklarację, niech cierpliwie czeka, na pewno się odezwiemy.
Ostatnio mówił pan, że ruch narodowy kieruje się głównie do ludzi młodych, dwudziestopięcio-trzydziestoletnich. Czemu akurat głównie do młodzieży? Czy interesem narodowym nie powinien być zainteresowany każdy bez względu na wiek?
Oczywiście, że powinien być, ale zdałem sobie sprawę i to wiele lat temu, że Obecna scena polityczna jest adresowana do konkretnych grup elektoratu. No i niestety do grup tych już dorosłych, zorganizowanych, a czy to do rolników, a to do pielęgniarek, a to do emerytów. Takie typowo klasowe postulaty przedstawiają partie polityczne. Natomiast wiedziałem, że po wejściu do Unii Europejskiej już po kilku latach będzie taka grupa rozczarowanych, tych, dla których miejsca w Polsce zabrakło. No, czyli dla, do młodych ludzi, którym mówiono, że żeby się najpierw kształcili w nieskończoność, potem, że sobie wyjeżdżali za granicę, no ale w pewnym momencie przychodzi rozczarowanie, bo mm, ja pamiętam w czasach, gdy, gdy ja byłem młody, no to wyjazd za granicę na miesiąc, dwa, no to w znaczny sposób reperował budżet czasem na cały rok, bo przecież były różnice w kursach walut i to znaczne. Dzisiaj, gdy ta złotówka jest tak powiedzmy, yy, powiedzmy jeden do trzech czy jeden do czterech w stosunku do innych walut, no to wyjazd na miesiąc, dwa, czy nawet rok, czy nawet dwa, na dwa lata, biorąc pod uwagę koszta utrzymania tam, wcale nie powoduje tego, że Polacy wracają nagle z kapitałem, który mogą tutaj rzucić na rynku pracy. Tak się nie stało. Okazało się, że albo zostajecie tam na zawsze i na zawsze zostajecie parobkami, albo wracacie tu z niczym. No cóż, ten establishment był ślepy i głuchy na te ostrzeżenia, które my adresowaliśmy wiele lat temu, przed wejściem do Unii, że tak jak Związek Radziecki był rozczarowaniem i strukturą niewydolną ekonomicznie i w wyniku rozmaitych historii musiał po prostu się zawalić. To tak samo będzie z Unią Europejską, która miała spełniać marzenia wszystkich, a dzisiaj się okazuje, że jest rozczarowaniem wszystkich. No, Grecja, czy Islandia, czy, czy Irlandia pokazały, że Unia Europejska nie potrafi sprostać wymogom czasów, że nie jest wydolna ekonomicznie, że te państwa na obrzeżach, które nawet nie są w Unii Europejskiej, a ściśle współpracują gospodarczo, też ponoszą skutki. No a że te dawne potęgi w końcu, to jądro unijne, no Włochy, Włochy czy Hiszpania bardzo ucierpiały. No a Wielka Brytania już mówi jasno, że jak coś pójdzie nie tak, no to zrezygnują z tego członkostwa. No ostrzegaliśmy, że to może przyjść rozczarowanie i to będzie rozczarowanie młodych, tych ludzi, którym obiecywano złote góry. No ja podkreślam, że obiecywano, że będzie można pojechać do pracy do Wielkiej Brytanii, wypoczywać w Hiszpanii, kupować nieruchomości we Francji. Tak miało być, a jak się okazało, to zostaje nadal zasiłek w Hrubieszowie czy tam Bełżycach, w małych powiatowych miejscowościach. Tak to się musiało skończyć. Przewidziałem to, ostrzegałem i mam czyste sumienie. Tak samo te protesty rolników, które dzisiaj są na Pomorzu.
No, rolnicy narzekają, że cudzoziemcy wykupują ziemię. No, ale dopłaty do hektara rolnicy wzięli. To był taki, taka marchewka, prawda? Macie tu dopłaty, żebyście nie wierzgali. Teraz my wam zabierzemy ziemię. Ostrzegałem, mam wielu świadków, że tak było. Teraz niestety płaci się alimenty od naiwności. No ale proszę nie załamywać rąk. No, ziemia to jest taki, taka wartość, której nie można wywieźć w workach. Jak przyjdzie co do czego, to można ją odzyskać.
Coraz większa ostatnimi czasy jest krytyka w kierunku organizacji narodowych. Niektórzy tam chcą was delegalizować, no ewidentnie się boją. Pojawia się pytanie, kto boi się najbardziej ruchu narodowego?
No ci, co mają coś do stracenia, czyli obecny establishment. Ja powiem tak, że nas nie muszą się bać uczciwi, prości, zwykli ludzie, którzy jakoś wiążą koniec z końcem. Nie muszą się nas bać także wyborcy innych partii, którzy ślepo i naiwnie zawierzyli tym partiom. Powinni się jednak obawiać ludzie, którzy na Polsce usadowili się jako pasożyty, czerpią z tego duże korzyści, są świętymi krowami, próbują jakiś taki fałszywy obraz świata przedstawić i tej Polski, że, że to jest kraina taka dobrobytu, demokracji, wolności, że tu wszyscy są bardzo zadowoleni, że to jest taki obrazek, jak taki landszafcik z serialu popularnych, komercyjnych stacji prywatnych, że studenci jeżdżą taksówkami, praca to polega na klepaniu w laptopa, na lunch się wyskakuje do restauracji sushi i wszyscy tam tylko zajmują się romansowaniem i zakupami w galeriach handlowych. Wiemy doskonale, że tak nie jest, rzeczywistość jest inna. No ale to jest takie samo kłamstwo, jakie pamiętam z czasów schyłkowych tak zwanej Polski Ludowej, gdzie ulica wiedziała swoje, władza próbowała wmówić swoje, no skończyło się to wiadomo jak. No kto straciłby na, na tym, że ruch narodowy mógłby zacząć kontrolować sytuację polityczną w Polsce? Złodzieje, kłamcy, zdrajcy, ludzie niemoralni, którzy sprzedają i wykorzystują nasz naród.
A czy ta rzekomo prawa strona sceny politycznej również powinna się czuć zagrożona? Na przykład Prawo i Sprawiedliwość uważa się za prawicę. Czy to jest rzeczywiście prawica? Pan Hoffman nawet dodaje, że tylko PiS rządzi na prawicy i nie ma miejsca dla nikogo innego.
No cóż, ja bym był y, chętny do takiego to scenariusza, że jest jedna duża partia na prawicy i wszystkich jednoczy, ale Prawo i Sprawiedliwość y, przez ostatnie lata robiło wszystko, żeby nie poszerzyć swojego elektoratu, żeby nie poszerzyć swoich takich szeregów ideowych działaczy, żeby nawet y, skanalizować te inicjatywy społeczne swoich zwolenników, którzy się pojawili po katastrofie smoleńskiej. Ten aparat partyjny PiSu był tak hermetyczny i tak nie dopuszczał do siebie y, zwłaszcza młodych, aktywnych, ideowych działaczy, że to się taka stała grupka mm, takich zakonników wiernych prezesowi, którzy sami się trzymają w kupie, nikogo nie dopuszczą, no ale przecież nie ukrywajmy, no to są starsi panowie, którzy nie potrafią zrozumieć mentalności młodego pokolenia. No dla nich to jest wielkie halo, czy tam wiek emerytalny będzie podniesiony o dwa lata, czy obniżony o dwa lata. No co z tego, skoro dwudziestopięciolatek obecny będzie miał zero emerytury? To mu jest obojętne, czy on będzie pracował osiemdziesiąt lat, sto czy pięćdziesiąt, miał zero emerytury, a będzie ponosił wszelkie składki na rzecz obecnych emerytów i późniejszych. No i ta dyskusja, czy Anna Grodzka powinna być wicemarszałkiem, czy nie. Przecież są tematy tak niepoważne, że ja nie wiem, po co jeszcze ktokolwiek to śledzi. Wiemy doskonale, że jest kryzys całkowity systemu, że nie ma pieniędzy, że nie ma oferty. No a Prawo i Sprawiedliwość mówi, że jest jedyną reprezentacją. Przepraszam, ale kogo? Już teraz swojego aparatu partyjnego. I to nie nasza wina.
Stajecie się, stajecie się coraz poważniejszym graczem na scenie. Czy nie obawiacie się inwigilacji ze strony służb? Czy staracie się przed tym jakoś zabezpieczyć?
Ha, no, obawa jest i przecież wiemy, że, że jesteśmy inwigilowani, bo są różne akcje podejmowane, no zwłaszcza przed Marszem Niepodległości. To było wiadomo, jak się przygotowali. No o ile jeszcze w tym marszu z jedenastego roku, no to przeciwko nam wystawiono bojówki lewicowe. Prawda? Ściągnięto z zagranicy. I tutaj oni w zasadzie narobili tego fermentu przed marszem, sprowokowali i marsz został przerwany. No w roku dwunastym już tutaj poszedł aparat państwa, czyli prezydent zorganizował obchody własne, policja z całego kraju została ściągnięta, nasi działacze przed marszem byli nachodzeni, zabierano telefony i komputery, także uderzyło państwo. I najśmieszniejsze było to, że z jedenastego roku ta inicjatywa lewacka była bardziej skuteczna w połączeniu z działaniem policji niż działania tego państwa, bo ten marsz z dwunastego roku odbył się tak, jak miał być. Mimo tego brutalnego ataku, tych prowokacji, to marsz doszedł do celu na Agrykole, rozwiązał się tak, jak sobie życzyliśmy, w tym momencie, co my sobie życzymy. I wiadomo, że to państwo ruszyło przeciwko nam. No teraz uderza w nas niestety, niestety tak zwana prawica koncesjonowana. No ciekawe, co wymyślą na jesień. No, wiemy, że nikt nam za to na, na razie medalu nie da, co robimy. Liczymy się z tym i nie jesteśmy naiwni. Wiemy, jak skończyli nasi ideowi yy, poprzednicy, czyli żołnierze wyklęci. No, sądzę, że z nami nie będzie yy, aż tak brutalnie się obchodziła władza <laughs> demokratyczna, no bo jest nas po prostu więcej.
Czy Ruch Narodowy przedstawi jakieś jasno sprecyzowane poglądy gospodarcze? A jeśli tak, to kiedy?
No, w tym roku odbędzie się kongres, na którym zaprezentujemy zarysy naszego programu. No, oczywistą rzeczą jest to, że jesteśmy organizacją o charakterze prawicowym i konserwatywnym. Wobec tego dużym zaufaniem traktujemy obywatela jako takiego, jego przedsiębiorczość, jego wolę samodzielnego realizowania swoich zamiarów, także gospodarczych, czyli przynajmniej na tym poziomie najniższym, takiej najprostszej działalności gospodarczej chcemy odblokować to, bo dzisiaj wiadomo, a to były trudności z dostępem do niektórych zawodów, a to trzeba ponosić olbrzymie koszta związane z prowadzeniem działalności gospodarczej i tak dalej, i tak dalej. No, a to nawet zabroniono handlu ulicznego w ubiegłym roku. Ja jestem zwolennikiem takiego oto państwa, w którym każdy obywatel, gdy ma ochotę podjąć działalność gospodarczą, to, to powinien spotkać się, ja nie mówię z pomocą państwa, bo to zawsze bokiem wychodzi, żeby nikt nie przeszkadzał i nie zawracał głowy, żeby ktoś, kto wychodzi handlować na ulicę, nie był od razu przez załapany przez straż miejską i tam a to placowe, żeby płacił, a to coś, a to karę. Dlaczego i po co?
Czy Ruch Narodowy byłby gotowy do, do sojuszu z jakąś partią polityczną? Na przykład ostatnio można było przeczytać o rozmowach z U P R-em.
No, my cały czas rozmawiamy z, zarówno z, z partiami politycznymi, które już istnieją, z grupami, które wyznają podobne wartości jak my, a nie są partiami politycznymi, a działają gdzieś tam i się zgłaszają do nas. Oczywiście, że tak. Unia Polityki Realnej jest to partia, w której ja byłem siedemnaście lat. Także należę do tych byłych członków U P R-u, którzy nie skończyli źle, bo niektórzy poszli na przykład do ruchu Palikota. <laughs> To jest dla mnie bardzo niemiła wiadomość. Liczę na to, że nie tylko ci koledzy, ale i wyborcy Palikota, jak będą mieli jasną, ideową alternatywę, to przyjdą do nas. I powiem szczerze, że wiem, że ci, którzy są narodowcami takimi od zawsze, że dla nich to, to nie wymaga definiowania nawet ten cały, ten cały problem, to oni i tak na nas zagłosują. My musimy jednak otworzyć się na tych, którzy dali się wykiwać cwaniakom politycznym, takim jak Palikot na przykład. Ja powiem szczerze, ja zrobię wszystko, żeby tych ludzi pozyskać dla nas. I jakby to nie było postrzegane, że tam niektóre moje wypowiedzi są kontrowersyjne, że czasem używam zbyt mocnych słów w wywiadach dla różnych mediów, zwłaszcza tych oficjalnych, to ja bardzo proszę naszych zwolenników o to, żeby bardziej ufali, że to jest robione w dobrej wierze, bo nie sztuka jest zrobić taki ideowy zakon.